enova365 CRM to zaawansowane narzędzie, które z powodzeniem wspiera przedsiębiorstwa w zarządzaniu ich bazą kontaktów, pomagając budować trwałe relacje z klientami oraz optymalizować procesy sprzedażowe. W tym filmie przyjrzymy się kluczowym funkcjom tego systemu. Pierwszym atutem enova365 CRM jest centralna baza danych kontaktów. Dzięki niej wszelkie informacje o klientach, potencjalnych klientach i partnerach biznesowych znajdują się w jednym miejscu. Możliwość łatwego dodawania, edytowania i kategoryzowania kontaktów znacząco ułatwia zarządzanie relacjami z klientami. Co więcej, system oferuje elastyczną strukturę danych kontaktowych, pozwalającą na dostosowanie informacji do specyficznych potrzeb każdej firmy. Użytkownicy mogą definiować własne pola i kategorie, co sprzyja lepszej organizacji i filtrowaniu bazy kontaktów. enova365 CRM wyróżnia się także integracją z innymi modułami systemu, takimi jak sprzedaż, marketing czy obsługa klienta. Taki zintegrowany system pozwala na uzyskanie pełnego obrazu interakcji z klientem w jednym miejscu, co sprawia, że zarządzanie relacjami staje się bardziej efektywne. Kolejną istotną funkcją jest zaawansowana segmentacja i grupowanie kontaktów. enova365 CRM umożliwia podział kontaktów według różnych kryteriów, takich jak branża, region czy historia zakupów. Dzięki temu możliwe jest bardziej precyzyjne targetowanie działań marketingowych i sprzedażowych. Bez wątpienia warto podkreślić też automatyzację procesów. System pozwala na automatyczne przypisywanie zadań do pracowników oraz generowanie przypomnień o ważnych datach i wydarzeniach. Automatyczne aktualizacje statusów kontaktów to dodatkowa pomoc, która zwiększa efektywność zespołu. Nieocenionym wsparciem w budowaniu relacji z klientami jest również śledzenie historii wszystkich interakcji, takich jak rozmowy telefoniczne, wymiana e-maili czy spotkania. Dzięki tym funkcjom każdy pracownik ma pełen obraz relacji z klientem, co pozwala na bardziej spersonalizowane podejście. enova365 CRM oferuje także zintegrowany system e-mail, który usprawnia komunikację, umożliwiając wysyłanie i odbieranie wiadomości bezpośrednio z systemu. System wspiera również tworzenie korespondencji seryjnej, co jest szczególnie przydatne w przypadku dużych kampanii marketingowych. Dodatkowo, zaawansowane narzędzia analityczne dostarczają informacji na temat efektywności działań sprzedażowych, a konfigurowalne dashboardy pozwalają na szybki przegląd najważniejszych danych dotyczących kontaktów i relacji z klientami. W kontekście bezpieczeństwa, enova365 CRM gwarantuje zaawansowane mechanizmy kontroli dostępu oraz pełną zgodność z przepisami RODO, co zapewnia ochronę danych osobowych. Dzięki aplikacji mobilnej, pracownicy terenowi mają stały dostęp do bazy kontaktów i kluczowych funkcji systemu, co dodatkowo zwiększa ich efektywność w pracy.
A system umożliwia także łatwy import i eksport danych, co upraszcza integrację z innymi źródłami informacji. Na koniec warto zauważyć, że inwestycja w zaawansowany system CRM, taki jak enova365, przynosi wiele korzyści od zwiększenia efektywności działań sprzedażowych, poprawy jakości obsługi klienta, po lepsze targetowanie działań marketingowych i zwiększenie lojalności klientów. Jeśli więc chcesz zbudować trwałą przewagę konkurencyjną w dzisiejszym świecie skoncentrowanym na kliencie, rozważ skorzystanie z usług doświadczonych specjalistów firmy neoSmart. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.